Na podcast zaprasza ortomedico.pl, platforma do realizacji zleceń NFZ przez internet. Treści zawarte w niniejszym podcaście mają wyłącznie cel informacyjny, edukacyjny. Każdą kwestię należy skonsultować z lekarzem. Administrator podcastu nie ponosi żadnych konsekwencji wynikających z wykorzystania dostępnych tu informacji. Co to są odleżyny? Zapobieganie, leczenie, najczęstsze miejsca występowania. Pojęcie odleżyny często wywołuje grozę i przerażenie. Jest kojarzone z cierpieniem i wielomiesięcznym leczeniem ran, które goją się bardzo powoli. Mimo że problem jest poważny, nie należy uogólniać pojęć i opierać swojej wiedzy wyłącznie na skojarzeniach. Aby lepiej zrozumieć, czym są odleżyny, należy poznać przyczyny i mechanizmy ich powstawania, a także skuteczne sposoby zapobiegania i leczenia. Jak powstają odleżyny? Długotrwały ucisk na tkanki powoduje zaburzenia ukrwienia, a te z kolei prowadzą do owrzodzenia martwiczego, zwanego odleżyną. Początkowe objawy niedokrwienia wyglądają niepozornie. W pierwszym etapie tworzenia odleżyny dochodzi do lekkiego zaczerwienienia, które błędnie pod wpływem ucisku. Potem zaczerwienienie zmienia swoją postać do nieblednącego pod wpływem ucisku, aż w końcu w miejscu zaczerwienienia powstaje rana, która, zaniedbana, coraz bardziej się powiększa i pogłębia, sięgając wewnętrznych tkanek i narządów. Odleżyny zaawansowanego stopnia to owrzodzenia sięgające mięśni, stawów oraz kości. Najczęstsze miejsca występowania odleżyn. Odleżyny tworzą się zwykle w miejscach, gdzie jest mało tkanki tłuszczowej i warstwa między skórą a kością jest cienka. Umiejscowienie odleżyn w dużej mierze zależy od ułożenia ciała. Miejsca o szczególnym ryzyku u chorego spędzającego większość czasu w pozycji leżącej na wznak. Okolica potylicy. Na małżowinach usznych. Okolice łopatek. Łokcie. Okolice kości krzyżowej i guzicznej. Miejsca o szczególnym ryzyku u chorego spędzającego większość czasu w pozycji bocznej. Okolice za uszami. Okolice stawu biodrowego. Kolana, zwłaszcza ich wewnętrzna część w miejscu styku obu kolan. Co powoduje powstawanie odleżyn? Przyczyn powstawania odleżyn jest bardzo dużo i dzielą się na czynniki zewnętrzne oraz wewnętrzne. Czynniki zewnętrzne. Długotrwałe unieruchomienie, a co za tym idzie ucisk, powoduje niedokrwienie i niedotlenienie tkanek. Siły tarcia spowodowane nieodpowiednią techniką zmiany pozycji. Siły ścinające wywołane np. zsuwaniem się chorego, który leży w pozycji półwysokiej, w efekcie dochodzi do zmiany położenia skóry względem tkanek położonych głębiej oraz dochodzi do niedokrwienia na znacznych obszarach skóry. Zła pielęgnacja, m.in. niedokładne mycie i osuszanie skóry, brak zmiany pozycji chorego, nieodpowiednia bielizna osobista i pościelowa, brak sprzętu przeciwodleżynowego. Brak wiedzy. Czynniki wewnętrzne. Zły stan ogólny chorego, wyniszczenie chorobą.
Niedożywienie lub otyłość. Zniesienie lub osłabienie czucia bólu. Cukrzyca, upośledzenie mikrokrążenia oraz zaburzenia czucia. Nietrzymanie moczu i stolca. Współistnienie chorób, takich jak miażdżyca, infekcje bakteryjne, depresja. Podeszły wiek. Stosowanie leków psychotropowych, uspokajających, przeciwbólowych. Profilaktyka odleżyn. Każdy opiekun, znając wymienione wcześniej czynniki ryzyka, powinien określić, w jakim stopniu dotyczą one jego podopiecznego i zależnie od stopnia zagrożenia, podjąć odpowiednie działania profilaktyczne. Warto zakupić odpowiedni materac oraz krążki przeciwodleżynowe. Należy regularnie stosować odpowiednie kremy takie jak krem ochronny do ciała z tlenkiem cynku, guaraną, argininą. Rekomendowane przez nas produkty znajdują się w opisie niniejszego podcastu. Ponadto profilaktyka obejmuje zachęcanie i motywowanie chorego do samodzielnego poruszania, jeśli jest to możliwe, lub u chorych z częściowo ograniczoną sprawnością do samodzielnej zmiany pozycji w łóżku. Regularną zmianę pozycji ciała chorego całkowicie unieruchomionego, przynajmniej co 2 godziny. Uwaga! Wskazaniem do częstszej zmiany pozycji jest zaobserwowanie zaczerwienienia w miejscach narażonych na ucisk. Jeśli opiekujesz się chorym leżącym, uważnie obserwuj jego ciało za każdym razem, gdy zmieniasz jego ułożenie. Stosuj kremy ochronne. Przy zmianie pozycji stosowanie łatwoślizgów lub przy ich braku przemieszczanie chorego na płóciennym podkładzie, by zapobiec pocieraniu skóry o materac. Stosowanie materacy przeciwodleżynowych oraz udogodnień do układania chorego w łóżku w różnych pozycjach. Obserwacja skóry pod kątem zmian chorobowych, ze szczególnym uwzględnieniem miejsc szczególnie narażonych. Stosowanie bielizny pościelowej i osobistej wyłącznie z naturalnych tkanin, przepuszczających powietrze i nie wywołujących alergii oraz otarć. Dbanie o suchość i czystość skóry chorego. Stosowanie wyrobów chłonnych dostosowanych indywidualnie do potrzeb chorego. Właściwa pielęgnacja skóry, delikatne oczyszczanie, nawilżanie i ochrona przed powstaniem stanów zapalnych za pomocą odpowiednich kremów. Kontrola ogólnego stanu chorego, podtrzymywanie leczenia chorób współistniejących. Jeśli spodobał Ci się nasz podcast, zachęcamy do jego udostępniania, komentowania oraz do subskrypcji naszego kanału. Zapraszamy również do naszego serwisu ortomedico.pl, gdzie mogą Państwo zrealizować swoje zlecenie NFZ na wyroby chłonne, stomijne, urologiczne oraz dla diabetyka.